Pasta pomidorowa z serem feta.
Składniki: kostka sera typu feta, np. Favita, 100 g koncentratu pomidorowego, 100 g miękkiego masła, jedna łyżeczka suszonej bazylii.
Ser rozgniatamy widelcem i wkładamy do miski.
Do miski z serem dodajemy 100 g koncentratu pomidorowego. Wszystko mieszamy.
Teraz kolej na miękkie, pokrojone masło. 100 g. Wszystko miksujemy.
Na koniec dodajemy bazylię i wszystko dokładnie mieszamy.
Kanapki gotowe.
Smacznego!